dokładnie tak samo jak ja i te projekty idą, mamy mega feedback ze strony klientów, no to mi to pokazuje, że warto było nie odpuszczać. Nie? I może to jest ta podpowiedź, wiesz, bo znowu patrząc na relacje, tak, no nie wiem, małżeństwo, no i znowu, no to kiedy odpuszczać, kiedy nie odpuszczać. Te wartości, jeżeli one są te same w relacji, czy to przyjacielskiej tak samo, jeżeli są te same wartości, to wtedy naprawdę nie ma znaczenia, jaki konflikt mamy między sobą, bo to nas będzie trzymać. A jeżeli nie są te same wartości, no to może to jest podpowiedź, żeby odpuścić.
Niezłe. Niezłe, żeby zejść głębiej. Ja też sobie myślę, że wiesz, jeszcze tak sobie teraz pomyślałam, jak powiedziałaś o tych wartościach, że jak one są takie same, to nie odpuszczać i tak dalej, a myślę sobie, żeby też o tym gadać, nie? Bo te wartości mogą być czymś zupełnie, wiesz, to może być ta sama wartość, a jednocześnie coś zupełnie innego. Ja pamiętam, jak na początku pandemii prowadziłam jakieś tam workshopy a propos poczucia bezpieczeństwa pracowników w pracy, jakby w tej nowej rzeczywistości.
Tak.
Jakby nie dość, że się boimy o własne życie, zdrowie swoje, bliskich, wszystkich, COVID, siedzimy pozamykani w domach, no to jeszcze się boimy o swoje stanowiska pracy, nie idziemy do tej pracy, nie wiadomo w ogóle, nowy, nowy świat. I pamiętam, że zaczęłam w ogóle ten warsztat od tego, że zadałam takie pytanie, czym jest dla ciebie poczucie bezpieczeństwa? I wiesz, jakby jedno poczucie bezpieczeństwa, a tyle, ile osób na sali, tyle jest po prostu odpowiedzi.
Absolutnie się z tobą zgadzam.
I to jest też niesamowite, żeby po prostu też rozmawiać, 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 rozmawiać. I myślę, że to jest w ogóle mega, mega istotne. Ale bardzo mi się podoba ta koncepcja, o której powiedziałaś. Tak jakoś nigdy o tym nie myślałam w ten sposób. W sensie, że te wartości są faktycznie, ja też tak zawsze mówię, że są gwiazdą polarną, no tak samo jak wiesz, tworzymy nową firmę, czy jakąś markę, czy siebie jakoś próbujemy na nowo znaleźć, to że te nasze wartości są jakąś taką naszym fundamentem, więc bardzo mi się podoba ta. Już cały czas, wiesz, głowa pracuje jednocześnie i się zastanawiam.
Aha.
<laughs>
Cieszę się, to cieszę się. I tu bym dała jeszcze dwa słowa komentarza. Zobacz, że jak firmy tworzą ten katalog wartości, to często ludzie mówią, no to jest takie gadanie. I teraz dlaczego? W zeszłym roku moja nauczycielka, jedna z moich nauczycielek po prostu mnie olśniła i powiedziała, wiesz, żeby nie używać słów wytrychów, tylko żeby zastanawiać się tak jakby, jakie zachowanie kryje się, zachowanie, czynność, działanie związane z tą wartością. I bardzo życiowy przykład. Dla mnie ogromną wartością jest miłość. Jak ktoś mnie pyta, co jest dla mnie najważniejszą wartością w życiu, to zawsze odpowiadam, że miłość. I to nie chodzi o miłość taką damską, męską też, jak najbardziej, ale w ogóle miłość. A moja nauczycielka zwróciła mi na to uwagę, no dobra, ale miłość czy bycie kochanym i kochanie w tym samym czasie przez tą samą osobę?
Ja mówię, tak, to jest bardziej. I mam wrażenie, że my nauczyliśmy się używać takich słów właśnie jak szczerość, otwartość, transparentność, różnorodność, nie, że tam dużo tych haseł, wytrychów znajduje się na stronach różnych organizacji, w dekalogach zespołów, czy nawet rodziny sobie określają też różne wartości. Ale właśnie tak jak powiedziałaś, jak my o tym nie pogadamy, czy jak my nie dodefiniujemy, co się pod tym kryje, to może się okazać, że my naprawdę rozmawiamy może nie o zupełnie innych rzeczach, ale patrzymy na to z trochę innej perspektywy. I zobacz, że tak wracając do tej naszej dyskusji z początku, a propos tych różnych głosów w nas, zobacz, że te różne głosy w nas też mają różne wartości. To nie znaczy, że one są sobie przeciwstawne, ale dla każdej z tych naszych wewnętrznych części coś innego może mieć znaczenie w danej sytuacji. Dlatego też rozmawianie ze sobą i rozkładanie tego, ale w bezpiecznych warunkach jest po prostu tak bardzo przydatne, bo jak ja sobie dobrze coś zwerbalizuję, to mi jest łatwiej później iść do drugiego człowieka i zwerbalizować jemu. A jeżeli ja werbalizuję w trakcie rozmowy, no to może się okazać, że no nie do końca rozmawiamy o tym, o czym chcielibyśmy rozmawiać. Mnie w ogóle bardzo cieszy, powiem Ci, że coraz częściej świadomie zaczyna się podchodzić właśnie do tematu wartości i przestają być to takie, wiesz, hasła rzucane na wiatr, tylko my naprawdę zaczynamy, wiesz, widzieć, że ten, nazwijmy to wprost, kręgosłup moralny, bo to jest jakoś na ten temat przecież, że ten kręgosłup moralny naprawdę ma znaczenie. Uważam, że to jest bardzo mocno związane z kryzysem takim kościelno-religijnym, jeżeli mogę tak to powiedzieć, i po prostu ludziom, wiesz, brakuje takiej przestrzeni, gdzie te idee właśnie, gdzie te wartości mogą być realizowane na różny sposób.
To prawda. Myślę sobie, że to jest dobry moment na cytat z książki, który mam dla Ciebie przygotowany.
O, wspaniale, jestem bardzo ciekawa.
Tak, jest Maureen Murdock, Podróż bohaterki. Jednym z największych wyzwań na drodze bohaterki jest doświadczenie głębokiego smutku, jaki kobieta czuje w związku z odcięciem się od kobiecości. Pozwolenie sobie na nazwanie i opłakanie tej straty w odpowiedni dla siebie sposób, a później uwolnienie jej w dalszą podróż. Kiedy kobieta przebywa w stanie smutku i rozpaczy, potrzebuje wsparcia ze strony pozytywnego pierwiastka kobiecego, matczynej lub siostrzanej postaci mężczyzny lub kobiety, kogoś, kto bezpiecznie ją w sobie pomieści, gdy ona będzie wyrażać swój smutek. To może być ktoś w niej.
Piękna.
Tak a propos.
Totalnie. Totalnie a propos. Tak. Nie wiem, czy ja mam coś do skomentowania, szczerze, <laughs> po tym, co przeczytałaś.
<laughs> Tak, tutaj właśnie tak sobie myślę, nie ma nawet nic, co można by dodać więcej lub mniej. I tak sobie myślę, że bardzo Ci dziękuję za naszą rozmowę, też już zmierzam powoli ku końcowi.
Tak.
I tak sobie myślę, że tak ten cytat na koniec takim jest wielkim, wiesz, wielkim podsumowaniem tej naszej rozmowy.
Totalnie. A przepraszam, miałaś go wcześniej przygotowanego? Czy teraz?
Tak.
A, wcześniej. Okej, bo już myślałam, że jesteś tak rozeznana, wiesz, że otwierasz książkę i masz cytat.
Wcześniej. Nie, tak, o tym było na 37.
<laughs> A to uff, to się uspokoiłam. <laughs>
<laughs> Mówię z podręcznika. <laughs>
No.
Nie, w ogóle znam całą książkę na pamięć i po prostu wiesz. <laughs> Nie, miałam wcześniej przygotowany, <laughs> jak najbardziej.
Okej, tak myślałam właśnie.
Powiedz mi, Anita, za co ty jesteś dzisiaj wdzięczna?
O, to ładne pytanie. Dzisiaj jestem wdzięczna za to, że zjadłam bardzo dobre młode ziemniaki z koperkiem i ze szparagami. Jestem bardzo wdzięczna za dwie bardzo dobre sesje warsztatowe, które miałam z moją wspólniczką dzisiaj w dwóch różnych zespołach. I jestem dzisiaj bardzo wdzięczna za to, że jestem zdrowa i że świat jest bardzo przyjazny wobec mnie w ostatnim czasie.
Bardzo ci dziękuję, Anita, że byłaś moją gościówą.
Bardzo się cieszę, że mogłam być Twoją gościówą i naprawdę z przyjemnością uczestniczyłam w tej rozmowie. Bardzo Ci za to dziękuję.
Dzięki. Dzisiaj moją gościówą była Anita Michalska.